Zdradzę Wam tajemnicę. Ja kolekcjonuję pop-upy. Dobra, od czasu do czasu pokażę Wam moją kolekcję. Dzisiaj robaki. Super książka, ona jest po angielsku i znajdziemy tutaj rzeczy, w sensie nie rzeczy, a stworzenia. Ej, karaluch, na które w prawdziwym życiu pewnie byśmy się jakoś szczególnie nie ucieszyli. Ja to się zawsze jaram, jak jest pop-up. I wszystko tutaj jest stylizowane na właśnie taki notes z najróżniejszymi informacjami, szkicami, rysunkami, przemyśleniami. Wszędzie tutaj możemy zajrzeć po to, żeby się dowiedzieć, jak wyglądają. Tutaj są też różne takie dynksy, robale, nazywajmy rzeczy po imieniu, że one ożywają. I co jest jeszcze świetne, to książka w książce. Mnóstwo jest tutaj też w tym dzienniku takich notatek, gdzie my możemy właśnie najróżniejsze szkice zobaczyć, ale dowiedzieć się, jak one na przykład, te robale niektóre potrafią się kamuflować, chronić przed napastnikami. I z drugiej strony też mamy różne informacje, które robale wydają jakie dźwięki. W życiu nie sądziłam, że tak się ucieszę na widok karalucha, ale się cieszę i myślę, że jak będziecie czytać tę książkę, to też będziecie się cieszyć, dlatego że ten karaluch, oprócz tego, że widzimy go właśnie w takim trójwymiarze, to on tu jeszcze jest podpisany normalnie z instrukcją obsługi, czyli numerek i na co patrzeć, żeby się dowiedzieć, no jak się nazywają na przykład poszczególne części jego ciała. I znowu książki w książce, czyli te wszystkie notatki naszego badacza i zaglądamy, z czego się składają poszczególne no, insekty i najróżniejsze inne stworzenia, więc ten karaluch robi wrażenie. To jest super! To jest, czekajcie, żebym ja Wam tak nie machała bez sensu, to jest gniazdo os. O pszczołach książek jest cała masa, natomiast warto wiedzieć, jak wygląda życie w takim gnieździe i zobaczcie, tutaj też jest królowa, która złożyła jajka i my też zaglądamy do tego świata. Różne dodatkowe informacje i to jest genialna sprawa. Bardzo lubię właśnie tą część i na przykład jest też cykl rozwoju motyla, tak pięknie, przepięknie zrobiony, czyli takie kółka najmniejszego do największego, aż powstaje cyk, przepiękny motyl. A gdyby kiedyś Wam wpadła w ręce, przypatrzcie się dokładnie, bo ja to przy drugim czy trzecim dopiero czytaniu odkryłam, że tutaj też jest taka ukryta część. A z drugiej strony, jak już jestem przy tej ukrytej części, to zobaczcie, otwieramy i znowu mamy jeszcze tutaj dodatkową małą książeczkę. Wiecie, dlaczego tak jest? Dwa razy uderzyłam się tą książką. Taka ukryta, bo my tutaj dowiadujemy się na przykład o robakach, które żyją w naszych domach, ale my ich tak na co dzień na szczęście nie widzimy. I motyl, motyl, motyl. O, to jest fajne. O takim pająku, więc tutaj niby takie niepozorne otwieramy wieczko, a tutaj taki pająk z tropików on jest.
To mi się kojarzy z tym królem lwem, jak oni tak podnosili kamień czy tam kłodę i tam było mnóstwo takich właśnie robali. I na końcu duże wow, czyli skorpion. Skorpion normalnie taki, który nam tu, no nie mogę powiedzieć, że wyskakuje, ale pojawia się w całej okazałości. No wiecie, tylko w książce, nie?